Siemaneczko na kanale Meblider Usługi Stolarskie. Na wstępie zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę pod filmem, a także subskrypcji na kanale. Cieszę się, że jest Was coraz więcej. Dzisiaj materiał wideo na temat, w jaki sposób poprawnie uciąć taką oto zagłębiarką. Tutaj pokażę na przykładzie zagłębiarki firmy Festool, w jaki sposób poprawnie uciąć półkę na wymiar. Tutaj akurat wykorzystam półkę, jest to półka odpad dosłownie, która tam została z jakiejś tam naszej pracy. Akurat robiliśmy kuchnię, były białe korpusy, przody oklejone krawędzią, PCV jest w kolorze drewnopodobnym. I chciałem dla Was nagrać materiał, w jaki sposób ucinamy taką półkę poprawnie, tak żeby nam nie wyszczypały krawędzie z jednej, jak i z drugiej strony. Także zapraszam do oglądania. Słowem wstępu i kilka danych technicznych. Jest to płyta laminowana o grubości 18 mm. Płyta biała z firmy Eger. PCV mamy tutaj naklejoną 0,8 mm, a cięcie będziemy wykonywać przy pomocy zagłębiarki Festool TSC 55 KEB. Tak, dobrze powiedziałem, dokładny model. I co będziemy potrzebować? No to przede wszystkim miara, długopis, ołówek, cokolwiek do rysowania, a także jakiś najlepiej kątownik nastawny. Jeśli nie macie, no to też nie będzie z tym problemu. No i przede wszystkim zagłębiarka, a także prowadnica do tej zagłębiarki, czyli tak zwana laga. Nie wiem, jak to się tam u Was mówi. U nas akurat mówimy na to często laga. I jeśli chodzi o tarczę, jaką mam tu założoną, no to wszystkie nasze tarcze dedykowane Festool mamy w firmie, która nam ostrzy takie tarcze. Także tutaj mam akurat założoną firmy CMT, ale też polecam, też jest ok. Także zapraszam i tniemy. Pokażę Wam, jak jest to u nas ucięte na pile formatowej. Jest to prawa strona, także nie widać wyszczypań. Można zobaczyć sobie, jak jest to oklejone. Jest tu małe wyszczypanko, ale to od tego, że ta półka była po prostu przestawiana z kąta w kąt i minimalnie tutaj się wyszczerbiło. Tu mamy lewą stronę.
Także też możecie sobie zobaczyć. Więc biorę miarę, ołówek i zaczynamy znaczyć. Ja już miarę, długopis i kątownik nastawny mam przyszykowany. Jeśli będziecie chcieli, to mogę Wam powiedzieć, w jaki sposób, oczywiście w nowym filmie, w jaki sposób sprawdzić, czy taki kątownik lub inne kątowniki, które mamy, jak sprawdzić, czy taki kątownik na pewno trzyma nam kąt 90 stopni, ale to temat na inny film. Jeszcze muszę Wam powiedzieć o tym, że takich metod cięcia perfekcyjnego, że tak powiem, jest kilka. Także na pewno musicie się wypowiedzieć trochę w komentarzu, którą metodą Wy robicie i co jest dla Was na przykład lepsze. Może ja się czegoś nowego dowiem, chętnie to też przetestuję, zobaczę, może będzie mi się lepiej pracować. Pierwsza metoda cięcia to bierzemy przede wszystkim sobie taką półkę i tniemy ją sobie najlepiej na lewej stronie. Naszą PCV-kę kierujemy do nas, tak żeby po prostu tarcza na końcu, jeśli byśmy mieli tą PCV-kę, to ona nam, ta tarcza nie wyrwie tej PCV-ki. A jeśli zagłębimy się z przodu frontem tutaj do PCV-ki, to ta tarcza wówczas nie uszkodzi nam naszej PCV-ki i nie spowoduje ewentualnego odklejenia się okleiny od naszej półki. Jeśli chodzi o pierwszą metodę, zaznaczamy sobie wymiar na miarze około 420 mm. Wymiar na płycie, przepraszam. Wymiar na płycie 420 mm. Tutaj również 420 mm. Bierzemy sobie nasz kątownik nastawny. Kąt 90 stopni. Przenosimy do środka. Tutaj robimy tak samo, od kreski, którą zrobiliśmy z tyłu półki. Tak samo kreski nam się spotykają, to znaczy, że nasz kątownik trzyma kąt, a my mamy pewność, że tutaj będzie perfekcyjne cięcie. Także bierzemy naszą prowadnicę od zagłębiarki i zaczynamy ciąć.
Jeszcze najważniejsze, pamiętajcie o ochronie wzroku i słuchu, bo opiłki, cały kurz może nam trafić do oka, a także słuch, no bo będzie trochę głośno. Bierzemy swoją zagłębiarkę w taki sposób, że przykładamy taśmą odpryskową do samej krawędzi naszej linii. Bierzemy naszą zagłębiarkę. Jeśli robicie to na przykład na jakimś stole, to podczas kupowania prowadnicy do zagłębiarki można również zaopatrzyć się w ściski, które nam pozwolą na to, żeby element jakby nie przemieszczał nam się. Ja to robię na odpadzie, także nie będę tego używać, bo to na razie tutaj nie ma sensu. Jeśli robiłbym gotowy element, no to wówczas bym używał. Nastawiamy sobie <clears throat> tutaj, jeśli chodzi o zagłębienie tarczy, około 2-3 mm. Wówczas włączamy za naszą zagłębiarkę i prowadzimy ją do przodu. Jeśli mamy już zrobiony tak zwany frez naszą zagłębiarką na około 2-3 mm, wtedy opuszczamy naszą tarczę około tam 30 mm w dół i wykonujemy wtedy takie cięcie, już jakby ostateczne. Teraz możecie sobie zobaczyć, w jaki sposób wygląda cięcie taką zagłębiarką. Jest to tak zwana nasza lewa strona, a tak wygląda cięcie na stronie prawej.
Jeśli chodzi o drugą metodę, ja już wtedy tutaj nie będę zaznaczał, bo tak jak mówiłem, jest to odpad. Tylko sobie przyłożę w taki sposób nasz kątownik. O. Upewnię się tylko też w sumie, czy jest wymiar dobry. 21,5, 21,5. Czyli tak jakbym trochę znaczył. I teraz jeśli chodzi o drugą metodę cięcia, wówczas nastawiamy sobie znowu 2-3 mm zagłębienia naszej tarczy w płytę i pierwsze cięcie robimy do tyłu, od przodu do tyłu. Natomiast już drugie cięcie to na gotowo robimy sobie już normalnie. Także jedziemy. Jak widzicie, trochę mi się ten element przesuwa, ale tak jak mówiłem, warto sobie zainwestować w ściski lub ewentualnie nawet tutaj złapać sobie, zaraz wezmę jeden ścisk. O, w taki sposób element, żeby ten element nam nie jeździł po stole. Ja mam tutaj gładki stół, dlatego ten element trochę jeździ, ale jest to, tak jak powiedziałem, film pokazowy, przykładowy. Pamiętajcie również o tym, żeby jeśli robimy takie ostateczne cięcie, nie te pierwsze, to cięcie musimy zaczynać i włączać piłę przed elementem, a nie do elementu. Zaczynamy sobie około 5 cm przed elementem na włączonej pile i dopiero wjeżdżamy w element. Także pokazuję Wam, w jaki sposób ucięło teraz.
I ponownie mamy tutaj naszą lewą stronę, a tak wygląda cięcie na prawej stronie. Jeśli chodzi o trzecią metodę, to w miejscu, w którym będzie dokonane cięcie, naklejamy sobie taśmę malarską. Oj. Nawet nie wiem, co to za firma, ale bądź co bądź taśma kiepska. Naklejamy sobie taką taśmę malarską i wtedy zaznaczamy sobie takie cięcie. Na przykład ja tu już mam 37 cm i tutaj z tyłu, znaczy się z przodu półki również zaznaczam sobie takie 37 cm i wtedy dokonuję cięcia na takiej taśmie. No i teraz tutaj już możemy zrobić znów dwiema metodami, że nafrezujemy również taki 2-3 mm, jak wcześniej pokazywałem, tarczą w płycie do przodu lub do tyłu i wtedy dokonujemy ostateczne cięcie, lub jeśli jesteśmy pewni tego, że nasza tarcza jest ostra, takie cięcie możemy sobie dokonać na raz. Także zaznaczam i tniemy.
Ja teraz akurat wetnę element bez wstępnego jakby frezowania, że tak powiem, czyli bez nacinania na 2-3 mm, żebyście trochę też zobaczyli, jak wygląda cięcie dobrą, ostrą tarczą, bez właśnie takiego jakby nafrezowywania laminatu na te 2-3 mm. Także zaczynam cięcie i tniemy teraz akurat na raz. I pamiętajcie o tym, tak jak wcześniej wspomniałem, żeby w ten element wchodzić jakby z przodu elementu, a nie w element. Zabieramy sobie taką zagłębiarkę na bok, prowadnicę również. Odklejamy taśmę, ona strasznie lekko odchodzi, prawie nic się nie trzyma, ale tak wygląda nasze cięcie. No minimalnie może tutaj widać taki mały odprysk, ale to jest dosłownie minimalny. I nasza prawa strona wygląda w taki oto sposób. Podsumowując dzisiejszy film, no to ja znam takie właśnie trzy metody cięcia na <clears throat> zagłębiarce. Ja to pokazywałem Wam na zagłębiarce Festool, ale możecie to robić również inną zagłębiarką, czy jakąś marketową. My wcześniej mieliśmy tutaj, widzę, że nie mam tej zagłębiarki, tylko jest wyniesiona do pomieszczenia obok, zagłębiarkę Makita, także z niej też byliśmy bardzo zadowoleni, ale z czasem gdzieś tam przerzuciliśmy się na Festoola, dokupiliśmy odkurzacz, który łączy się z zagłębiarką przez Bluetooth. Jest to fajne, spore ułatwienie. Zagłębiarka jest akumulatorowa na baterię. Fajna sprawa. Mi się wydaje, że z czasem gdzieś tam trzeba będzie zainwestować w większą ilość sprzętu Festoola, żeby te baterie, żeby gromadzić jak najwięcej trochę tych baterii.
Także jeśli znacie jakieś inne metody cięcia płyt laminowanych, także zapraszam do sekcji komentarzy i podzielenia się Waszą opinią na temat tego, co dzisiaj robiłem i na temat tego, jakie te metody znacie Wy. Chętnie się czegoś dowiem i ewentualnie też spróbuję Waszych metod. Także wydaje mi się, że to wszystko. Do usłyszenia i do zobaczenia na kanale Meblider Usługi Stolarskie. Cześć!